Skoro mamy regularnie latać na Księżyc, a nawet założyć tam stałą bazę, no to może najpierw odwiedziny w kampusie Kąkolewo. I to wcale nie żart. To jedyne takie miejsce w Polsce, jedno z nielicznych na świecie, gdzie niemal jeden do jednego odtworzona jest przynajmniej część księżycowych warunków. Był tam Hubert Kijek.
To nasze kosmiczne drzwi.
Dla pani Julii spacer po Księżycu to normalny dzień w pracy.
Takie ciekawe rozwiązania, które też testujemy w Poznaniu, przenosimy tutaj do tych warunków, powiedzmy zbliżonych do warunków kosmicznych. No i szczerze mówiąc, jest to niesamowita frajda.
To jedyne takie miejsce w Polsce i jedno z nielicznych na świecie. Hala w Kąkolewie ma siedemset metrów kwadratowych, kopułę z projekcją nieba i powierzchnię przypominającą księżycowy grunt.
Właściwie w rok udało się to wszystko z-, zbudować e, i przygotować e, do tego, żebyśmy mogli prowadzić badania pod przyszłe misje księżycowe.
Przy użyciu takich robotów jak ten, które będą szukać surowców, zbierać próbki i pomagać ludziom na Srebrnym Globie.
Głównie my tutaj chcemy się skupić na autonomii, czyli przygotować taką misję księżycową, gdzie nie mamy dostępu do tego robota. Możemy nim oczywiście zdalnie sterować, ale chcielibyśmy, żeby to jak najrzadziej się działo, żeby on mógł właśnie samodzielnie i jak najdłuższe dystanse pokonywać.
I przetrwał trudne warunki kosmiczne.
To jest komora niskich temperatur i tutaj jesteśmy w stanie zapewnić warunki do minus stu sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Sprawdzamy, jak łaziki reagują na zimno.
Sprawdzać je będą studenci, stażyści Europejskiej Agencji Kosmicznej i prywatne firmy kosmiczne.
Pewnie od przyszłego roku już pierwsze projekty przedsiębiorców będą realizowane także tutaj w Kąkolewie.
To wszystko zbliża nas do tego, żeby, mam nadzieję, jak kolejne szczebelki w drabinie, ostatecznie mieć ten polski łazik na Księżycu.
Bo Ośrodek Politechniki Poznańskiej to nasz poligon przyszłości. Miejsce, które daje nam bilet do nowego wyścigu kosmicznego.
To the moon.
To the moon. To the moon. Wylądować na nim chcą Chiny i Stany Zjednoczone. Waszyngton liczy tu na wsparcie Europy, w tym Polski. Amerykanie planują powrócić na Srebrny Glob już za dwa lata w ramach programu Artemis.
Jest bardzo mało prawdopodobne, że wylądujemy na Księżycu przed Chinami.
To słowa byłego szefa NASA, który z grupą ekspertów odpowiadał w ostatnich dniach na pytania senatorów. Cały program notuje poważne opóźnienia. Wciąż nie jest gotowy lądownik, który buduje firma Elona Muska.
Jeśli Chiny jako pierwsze wylądują na Księżycu, wzmocnią i pogłębią swoje powiązania gospodarcze. To będzie globalne przeorientowanie.
Chińczycy z sukcesem testują swoje pojazdy i zapowiadają, że do dwa tysiące trzydziestego roku ich astronauta na Księżycu wypowie podobne słowa. Dla Faktów Hubert Kijek.
I taką kosmiczną perspektywą kończymy fakty. Czas na fakty po faktach w T V N dwadzieścia cztery. Dziś Piotr Kraśko i na początek rozmowa z profesorem Andrzejem Zollem. W drugiej części Dorota Łoboda i Agata Diduszko-Zyglewska. Ja dziękuję, wspaniałego wieczoru Państwu życzę i do zobaczenia jutro w Faktach w T V N o dziewiętnastej.